Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolenna, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo,
Kilka dni temu pielgrzymi 45. pieszej pielgrzymki z archidiecezji przemyskiej otrzymali pismo ze Stolicy Apostolskiej z błogosławieństwem papieża Leona XIV dla wędrujących na Jasną Górę pątników. W piśmie tym zawarta jest myśl, że tegoroczne pielgrzymowanie odbywa się w szczególnym czasie roku jubileuszowego, w którym wsłuchując się w słowa Ewangelii szukamy słów nadziei dla naszego życia, aby ożywić wiarę i miłość w sobie oraz w innych, którzy idą obok nas. W różny sposób pielgrzymujemy w roku jubileuszowym jako pielgrzymi nadziei. Razem z Tobą, Pani Jasnogórska, szukamy słów nadziei. Ty, Matko Słowa, jesteś dla nas mistrzynią w słuchaniu i w zachowywaniu Bożych słów. Pragniesz zachowywać słowa nie tylko dla siebie, ale dzielisz się nimi z bliźnimi. Twoja wędrówka do swojej krewnej Elżbiety jest na to dowodem. Szczególnym Twoim testamentem, wielokrotnie powtarzanym tu w sanktuarium na Jasnej Górze, są słowa z Kany Galilejskiej, w których polecasz nam nie tylko przyjąć słowo Jezusa, ale wprowadzać go w życie. Cokolwiek mój Syn powie, to czyńcie. Taką też wymowę ma Twój jasnogórski wizerunek, na którym wskazujesz na Syna trzymającego w dłoni Ewangelię. Tym samym jako Matka Nadziei wskazujesz na źródło nadziei, którym jest Twój Syn Jezus Chrystus. Prosimy Cię, abyś pomogła nam poprzez nasze pielgrzymowanie do Ciebie ożywić w naszych sercach wiarę i miłość, nie tylko w naszych sercach, ale także w naszych środowiskach, w rodzinach, wśród przyjaciół, w całej ojczyźnie i w całym świecie.
Przychodzimy do Ciebie, Maryjo, i prosimy, abyś przyjęła nas, pielgrzymów, pod swoją opiekę. I dlatego przyjmujemy szkaplerz w przededniu Twojego święta. Szkaplerz przypomina nam o Twojej opiece. Szkaplerz nie jest jakimś amuletem, talizmanem, ale jest naszą gotowością na formowanie swego życia na wzór Twój, Maryjo. Przyjmując szkaplerz święty, chcemy tak jak Ty słuchać Słowa Bożego i postępować tak jak Ty, wykonując Boży plan zbawienia wobec każdego z nas, czyli chcemy dążyć do świętości. Szczególnym wzorem czciciela Maryi w znaku szkaplerza jest święty Jan Paweł II. Wspominał on, że szkaplerz przyjął w dniu swojej pierwszej komunii świętej. Mówił: noszę go zawsze, odniosłem wiele dobra z tego nabożeństwa. To dlatego w naszej pielgrzymce przemyskiej niesiemy szczególną relikwię, którą jest szkaplerz noszony przez świętego Jana Pawła II. W godzinie apelu jasnogórskiego, jako wspólnota, jako Twoja rodzina, Maryjo, prosimy, przyjmij nas pod swoją opiekę. Prowadź nas do Chrystusa, przez Niego do Ojca w Duchu Świętym. Prowadź nas, abyśmy szli z nadzieją w sercach. Umocnij nas tak, by nikt nie zdołał zabrać z naszych serc nadziei. Matko Boża Szkaplerzna, wspomagaj zrozpaczonych, umacniaj nas wszystkich uciekających się do Ciebie. Szukając w naszym życiu nadziei, modlimy się słowami świętego Jana Pawła II. Maryjo, prowadź nas, Ty, która jesteś pierwszą wśród wszystkich wiernych, prowadź lud Boży na tej polskiej ziemi w pielgrzymce wiary i nadziei. Człowiek na tej polskiej ziemi tak bardzo potrzebuje nadziei, a siłą nadziei jest miłość, czyli Bóg, który jest miłością. I znowu przytoczmy słowa świętego Jana Pawła II. Matko, Twój jasnogórski obraz świecił szczególnym światłem pośród naszych dziejowych doświadczeń i prób. Niech świeci znowu. W Ojczyźnie Jasnej Góry nigdy nie może zabraknąć światła nadziei.
Bóg zapłać księdzu arcybiskupowi Adamowi Szalowi z archidiecezji przemyskiej za dzisiejsze rozważanie apelowe, obecność księdza arcybiskupa i duszpasterzy pielgrzymki pieszej z archidiecezji przemyskiej zwiastuje ich już rychłą obecność tutaj na Jasnej Górze. Cieszymy się ich obecnością pośród nas. Dzisiaj także na Jasną Górę po raz 34 przybyły dwie pielgrzymki. Pierwsza pielgrzymka to pielgrzymka rodziny Radia Maryja.
I obecna wśród nas 34. Szczecińska pielgrzymka rowerowa na Jasną Górę. Są razem z nami najmłodsi pątnicy wraz ze swoimi rodzicami, z duszpasterzami. Przebyli ponad 600 kilometrów na rowerach. Cieszymy się także ich obecnością i świadectwem ich wiary. Są wśród nas także pielgrzymi z Hamburga, z parafii świętego Józefa, z Opalenicy oraz z Lidzbarka. Wraz ze wszystkimi zgromadzonymi tutaj w kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej, jak i tymi, którzy łączą się z nami za pośrednictwem telewizji, radia, internetu, pragniemy jak każdego dnia naszą modlitwą otoczyć cały Kościół Święty. Prosimy za Ojca Świętego Leona. Polecamy cały polski episkopat na czele z księdzem arcybiskupem Tadeuszem Wojdą, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy naszego metropolitę, księdza arcybiskupa Wacława, obecnego wśród nas księdza arcybiskupa Adama. Prosimy za nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem. Polecamy całą jasnogórską wspólnotę ojców i braci Paulinów. Jak każdego dnia wołamy i błagamy o liczne i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Tobie, Mario, polecamy wszystkich pielgrzymów, którzy zmierzają na Jasną Górę, a więc pielgrzymów archidiecezji przemyskiej, archidiecezji poznańskiej, z diecezji bydgoskiej, którzy w tych dniach na uroczystość Matki Bożej Szkaplerznej przybędą tutaj na Jasną Górę. Polecamy, Mario, wszystkie osoby chore i cierpiące. Tobie oddajemy naszą umiłowaną ojczyznę. Polecamy wszystkich naszych rodaków rozsianych po całym świecie. Tobie oddajemy wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej. Polecamy wszystkich dobrodziejów naszego sanktuarium i klasztoru. Razem odmawiamy tajemnicę chwalebną Różańca Świętego, ukoronowanie Najświętszej Marii Panny na Królową Nieba i Ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Ty mówisz nie?
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego.
Tobie, Mario, polecamy wszystkie intencje, które mamy w naszych sercach. Polecamy intencje tych wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę, wołając: pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Księdza arcybiskupa Adama Szala prosimy o udzielenie nam pasterskiego błogosławieństwa.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźmy, tulmy się jak dziadki do serca Maryi Matki. Czy nas nęka życia trud, czy to winy czerni brud? Idźmy, idźmy ufnym krokiem, z rzewnym sercem, łzawym okiem. Serce to zna dzieci głos, odwróci bolesny cios. Idźmy, idźmy ufnym krokiem. Serce to zna dzieci głos.